Moje nazwisko Kozłowski Wiesław. Chciałem pokazać, opowiedzieć o historii dziesiątego czerwca dwa tysiące osiemnastego. Tutaj byliśmy właśnie z córką w tym parku i kierowaliśmy się stąd właśnie do, do domu. Miałem ją odprowadzić. Mieliśmy jeszcze z piętnaście, chyba piętnaście dziesięć minut, coś takiego. I tutaj szliśmy tędy sobie spokojnie. Tam jak te schodki, jest droga do domu. I po prostu spacerowaliśmy sobie pomału za rączkę. Szliśmy sobie cały czas. I gdzieś, nie wiem, jak zaraz jeszcze chwilkę, tutaj były, byli ludzie na ławkach, siedzieli sobie o, na tej ławce, na tej. Było dużo ludzi, bo była ładna pogoda. I w tym momencie gdzieś na tej wysokości zbiegła ze schodków matka mojej córki i, i koleżanka jej. No i od razu było widać, że coś jest nie tak, bo zauważyli, że są ludzie, widzieli nas. I ja, znaczy ja zauważyłem, yy, mówię do córki, popatrz, mamusia idzie. I nagle zauważyłem, że ona się wydzierała, oddaj córkę, zaczęła krzyczeć. Już podbiegały coś, Kaśka zaczęła szarpać yy, Martą, moją córką. No i to widocznie była prowokacja. Zaczęła szarpać, córka zaczęła w pewnym momencie płakać. Ludzie zaczęli się zbiegać. No i ja chciałem córkę odprowadzić. I, i mówię, żeby nie szarpała, żeby, żeby ten, starałem się iść. A tutaj już było, o, w tym momencie już zaczęli mnie spychać. Proszę, tutaj są te schody i już widać dom. A zaczęli mnie spychać. No i tutaj, tutaj zaczęli, zaczęli, żebym oddał dziecko, żebym... <laughs> Ja mówię, że chcę odprowadzić, no zresztą będzie na nagraniach, no a, a tutaj cały czas zaczęły się jakieś, że, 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 że tutaj, że dziecko głodne, że miałem wrócić o osiemnastej, że, że, że takie. I po prostu w tym momencie jakieś pojawiła się teściowa, yy, zaczęła też krzyczeć, no i pojawił się też jakiś przypadkowy przechodzień, który za chwilę, najpierw chwilę negocjował, przy, a później przy namowach teściowej i koleżanki, yy, koleżanki mojej żony powalił mnie, gdy się odwróciłem tyłem i miałem dziecko na rękach. Gdzieś tutaj powalił mnie na ziemię. Założył mi dźwignię na szyję.
Później się trochę szarpaliśmy, jak, znaczy jak spadłem z dzieckiem, to najpierw zobaczyłem, że jest bezpieczna i dopiero, yy, dopiero odebrała mi Kaśka ją, jak leżałem na ziemi. Puściłem rękę i, i wtedy zacząłem się dopiero wyrywać. No później chwilę się jeszcze biliśmy z tym gościem. No i żona właśnie cały czas gdzieś stała, gdzieś tak jak te drzewo tam przy alejce praktycznie, gdzieś trzy, może nawet więcej metrów i dzwoniła, patrzyła się po prostu jak, jak padam z dzieckiem na, na rękach, a cały czas była Kaśka z mamą tutaj. No moja żona jest niestety ubezwłasnowolniona, no niestety, no dlatego staram coś, coś po prostu robić, żeby nie dać sobie odebrać córkę, no bo moja żona nie jest gwarantem bezpieczeństwa. W razie czego, gdyby było jeszcze jakieś niebezpieczeństwo, to ona jest po prostu ubezwłasnowolniona od rodziców, od ich pieniędzy i, i po prostu nigdy im się nie sprzeciwi. Ale wracając do tematów, tutaj, tutaj proszę zobaczyć. W końcu, jak uwolniłem się, w końcu odprowadziłem dziecko yy, z nimi. I teraz proszę, pokażę, jaka jest droga do domu. Czy naprawdę to wszystko było potrzebne i czy to nie było zaaranżowane. Teraz jest to w ogóle opowiadane, jakbym chciał porwać dziecko. No gdzie ja porywałem, jeśli szedłem w ogóle w kierunku domu i <laughs> proszę zobaczyć, gdzie jest ten dom. No ale pismo, wszystko, papier, wszystko przyjmie. Sędzia ustawia sprawę, nie wysyła do ekspertyzy sfałszowanego nagrania. Proszę zobaczyć. To jest właśnie tutaj wystarczyło przejść. I tu, tu jest ten dom. Dalszą część puszczę na następnym nagraniu.